Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej areny Druidem 3-1 i gramy. Nie będziemy tutaj gadali, będziemy tutaj grali, moi drodzy. Ja wiem, że wy nie lubicie, znaczy w sumie się nie dziwię, bo jak jakiś film oglądam i ktoś tam zaczyna coś, znaczy oglądam jakiś film z czegoś konkretnego, nie? Dajmy na to na temat A. I ktoś zaczyna pierdzielić o temacie B, C, D, B, C i D, zamiast o temacie A, czyli tam na przykład w tym wypadku o arenie, to mnie to tak irytuje, kurwa, może, chłopie, nagraj osobny film o tym będziesz gadał. W związku z czym ja tutaj staram się w tym Hearthstone'ie raczej, dzięki za rozdanie, raczej od razu przechodzić do rzeczy, niżeli miałbym tutaj coś tam gadać na starcie, a najwyżej właśnie tutaj w trakcie, że tak powiem, przygotowania sobie trochę pogadam, na przykład teraz na ten temat. Okej, zagramy sobie tego. Co prawda tutaj nie ma wielkiej różnicy. Zobaczymy jeszcze, co on zagra. Na pewno bym tego grał też w formie 2-3, bo mamy tego buffa, więc jeżeli on nawet zagra coś 3-3, 3, 3, 3, 3, 4, to jestem w stanie to coś zabić tym. O, 4, 4. Okej. No dobrze, no ale trzymamy się planu i hopla. No tutaj niestety jesteśmy, że tak powiem, wrażliwi na kartę, która nazywa się Muster for Battle, czyli werbunek. A ponieważ on zagra sobie broń i mi zabije mojego taunta, ale liczymy na to po cichutku, że on nie ma tej karty na ręce. Se kurwa mogę liczyć. No ale dobrze, no powiedzmy, że zrobimy tak w takim wypadku. Tak, żeby być jak najbardziej efektownym w manie, zagramy kartę za 2 i Hero Power za 3, też 2, czyli razem za 4. A można by tutaj zagrać Spider Tanka, ale wydaje mi się to bardziej... Znaczy to jest coś, co się nazywa efficiency. Znaczy jakoś tak, ja tego słowa nigdy nie potrafiłem wymówić, przepraszam was za to bardzo, ale niestety ułomność ułomnością. Dobra, spróbujemy zrobić tak. Co prawda tutaj można by bez problemu tym ściągnąć tego, ale tak to nie mam co zrobić. No mógłbym zagrać te dwie kreatury, ale obydwie kreatury się rozbijają o to, znaczy jak to zabije to, to będzie miało 3 życia, więc obydwie się o to rozbiją, bo mają mniej życia niż fuck you. Więc miałem nadzieję, że tutaj ten po prostu dobije tego, jak widać się tak nie stało. No trudno bywa, shit happens. Faldier. No dobra, no to ściągniemy gościu ten sposób. Myślę, że wyskoczymy z tym i zrobimy tak, no. Dostanę tak 5 w czapę, nie? Ale przynajmniej obydwie jego kreatury, jak będą chciały zabijać moje, to się rozbiją. Oczywiście on może mieć Divine Shield albo Blessing of Kings, albo Pieczęć Mistrzów? Seal of the Champions. I wtedy już nie jest tak kolorowo, no ale spróbuję tak.
Jeden sekret. Mhm. Zapewne będzie atak we mnie i to jest... Nie, nie będzie. Będzie. Czyli to może być Avenge. Sprawdźmy. Próbujemy zrobić tak. Usuwamy mu Avenge, usuwamy mu typa. No nie jest to najbardziej optymalne zagranie, bo straciłem na to całą turę. Fuck. No ale co zrobić?
No to masz problem.
O chuj. No mam problem. Na szczęście ty też będziesz miał problem. Tego raczej nie zagrywamy, zagramy sobie to. No i tutaj w pysk. A gramy sobie to, bo teraz on potrzebuje oby dwóch kreatur, żeby go zabić, a gdybym zagrał to, no to zabije mi tylko tego, ale tym i to przeżyje i będę w następnej turze jeszcze w gorszej sytuacji, bo on nie dość, że nie straci żadnej kreatury, to jeszcze dostawi kolejne kreatury. Ja będę w dupie. No i w sumie to jestem. O, motherfucker sweet. Chociaż w sumie to nie sweet.
Światłość nie osądza.
Mhm. No nie jest kolorowo na łazarskim rejonie. Bywa czasem chilloutowo, ale zdecydowanie nie dzisiaj. To i zeruje się w następnej turze z tym. Ile on ma? 13. Plus Murloc. Albo to, przyzwę sobie drugie kodo. Ale i tak nie mam co z tym zrobić później. Dobra, no spróbujemy zrobić tak. No tutaj myślę, że nie uda mi się tego ograć już. Niestety ta gladiatorka też jest bardzo dobrą kartą. Moim zdaniem jedną z lepszych. <clears throat> Zresztą nawet ostatnio miałem pomysł, żeby popatrzeć te całe, jak to się nazywa? Nie pamiętam nazwy dokładnie, ale to co tam się ludzie oceniają, o to karta jest taka, ta karta jest taka, jak ludzie inni oceniają gladiatorkę. Bo moim zdaniem ta gladiatorka to jest imbastyczna. No tutaj zdecydowanie GG. Myślę, że mogę się już poddawać. On mnie jebnie za 9, będę miał 8.
Czekam na rozkaz.
No chyba, że swipe'a dobiorę. Mówisz, masz. No dobra. Pierdzielniemy w to. I co dalej? No dobra, no nie wiem co dalej, no ale powiedzmy, że zagram tak. No mam mnie na dwa strzały, ja nie mam jak go zabić i removal w moim deku. Czy mam coś, co może zabić tą gladiatorkę, jakby miała 2 HP? O, no mam spadające gwiazdy. Tamta. Podrapię się po głowie. Może mi coś do głowy przyjdzie. To też Niezłe. To daje mi trochę opcji. No mogłem oczywiście najpierw dobrać te karty, ale i tak bym tak zrobił, cokolwiek by się tutaj nie działo. On teraz musi zaatakować obydwiema kreaturami w mojego czołga. A nuż, a nuż. Wszystkie te gry chyba na tej arenie były takie mega close, nie? Tą, którą przegrałem, też tak przegrałem na styk. Te, które wygrałem, też tak wygrałem na styk. Nevermind.
Dobre zagranie.
Na siłę paladyna nic nie poradzę, panie Janie. No tutaj zdecydowanie myślę, że ta gladiatorka mu zrobiła tą grę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, jakie te questy. Trzeba by zrobić jakieś. No dobra, no niestety przegraliśmy. Mamy wynik 3-2. Nie jest to zbyt dobre. Troszkę się cykam, że za chwilę będzie 3-3. I wtedy zawsze mam takie rozkminy. Kurwa, wrzucać taką chujową arenę na YouTube'a, czy nie wrzucać? Wrzucać, nie wrzucać. No odpowiedź jest zazwyczaj bardzo prosta. Wrzucać, bo gdybym chciał wrzucać wam same wygrane, to wy byście tak... Znaczy to jest takie moje osobiste <laughs> bawienie się w psychologa w internecie. <laughs> Ale wydaje mi się, że wrzucanie samych wygranych powoduje u ludzi coś takiego, że oni myślą, że ciągle powinni wygrywać, że tutaj się w ogóle nie przegrywa, to się wygrywa. Oczywiście podświadomie, nieświadomie, ale mimo wszystko tak myślą. W związku z czym raczej nie staram się selekcjonować <clears throat> tych gier na filmach na same wygrane, tylko pokazywać i wygrane, i przegrane, no bo to jest oczywiste.
Zostanę prawdziwym rycerzem.
Okej. To jest oczywiste i to nawet bardzo, że raz się wygrywa, raz się przegrywa. A powiedzmy, że lepsi gracze wygrywają tam 7 razy, przegrywają 3, albo wygrywają 8 razy, przegrywają 2. Ale mimo wszystko każdy przegrywa i wrzucenie czegoś, co jest dobre non-stop, nie prowadzi tak naprawdę do niczego. Moim skromnym zdaniem. W związku z czym nawet jak pójdzie mi jakaś arena gorzej, czy jakaś tam gra gorzej, no to raczej nie ukrywam tego materiału, czy nie kasuję, tylko go po prostu wrzucam, no bo no, z tego powodu, o którym mówiłem, nie będę się powtarzał. Uczę się tak wypowiadać, żeby się nie powtarzać. Bo ja zawsze mam jakieś dziwne przeświadczenie w głowie, że jak ja mówię, to wy nie wiecie, o co mi chodzi. Ja później to powtarzam 3 razy, żeby się upewnić, że każdy to zrozumiał. A później jest tak, myślę, Boże, przecież ja powiedziałem coś tak oczywistego, że nawet debil by zrozumiał. No i nagrywam na przykład 20-minutowy vlog trzeci raz. Znaczy jeszcze nie nagrywam, bo dwa pierwsze podejścia skasowałem. Ja trzeciego już mi się nie chciało. A tak, by the way. Co on zrobił? Aha, rzucił coina.
What? Co? Aha, dobra, już rozumiem. Okej, myślę, że no tutaj zazwyczaj czegoś takiego nie robię. <clears throat> Ale w tym przypadku on mógłby to ściągnąć z Hero Powera. Mógł to zaplanować sobie na przykład, że zagra coś tam za 2 i zagra Hero Powera. A w związku z czym zagramy tego buffa, tym bardziej, że tak naprawdę jeżeli on teraz rzuci Frostbolta, to zużyje dwa Frostbolty na Harvest Golema i Mark of the Wild, więc całkiem nie najgorzej. Dobra, presja. Presja, panie, na stole. No mógłbym Hero Power zagrać, ale wydaje mi się, że o wiele lepiej jest stracić po jednym HP na kreaturze i dostawić kreaturę 7 na 6, niż miałbym zagrywać Hero Power, żeby jedna kreatura miała 3 życia, bo to takie trochę bez sensu. Znaczy nie, no w sobie to nawet tutaj stwierdzenie wydaje mi się jest bez sensu, bo tak na pewno jest o wiele lepiej stracić to jedno HP na tych kreaturach. No chyba że to jakieś istotne kreatury, które coś tam robią, jak Emperor na przykład, Taurisan, ale tak w takim wypadku, kiedy jakieś gówniane kreatury, to lepiej to jedno HP stracić i dostawić kolejną mocną, mega mocną kreaturę, niż miałbym zostać z dwoma gównianymi kreaturami i z jedną, która ma więcej zdrowia. Wow. <clears throat> Spoks. Dobrze zrobił. Imho. Of course. No tutaj już nie jest tak kolorowo. Nie jest kolorowo na łazarskim rejonie. Czasem była ci lightowo, coś tam jaja, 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 jaja.
Jak się masz? Jak się masz? Jak się masz?
Może zrobię tak. Zrobię tak. O, dobra, mam pomysł, chwilę. Zabiję tego, pierdolnę temu i zabiorę karty. <laughs> Niech on się męczy z tym. No musi Frostbolta rzucić co najmniej. I Hero Powera albo Flame Cannona. I Hero Powera, więc myślę, że tutaj spokojnie sobie mogę tą turę skipnąć na dobranie kart. Niech on się pomęczy z tym.
Czego chcesz?
A może też tak zrobić. Ale to w sobie nawet spoko, bo to daje buffa na stałe, w związku z czym no lepiej, żeby ten buff od razu zszedł. A my w tym momencie zrobimy sobie, mamy 7 many, więc zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak. Można by tutaj było zagrać to i to też byłoby jak najbardziej spoko. No bo wstawiacie mega, mega kreaturę w stół, ale to jest mag, może mieć polimorfa. A więc powiedzmy, że tego też całkiem lubię. W następnej turze może mogę sobie go zagrać, albo tego, albo tego, albo to. Jest trochę opcji. Spoko. Chwilę, zrobimy tak.
On mi prawdopodobnie tym zabije tego, ale ja dalej będę miał dwie kreatury 3 na 5 i w kolejnej turze mogę sobie zrobić go tym, a plus dograć na przykład to, czy to, czy nawet zagrać to i zabić jego. Więc cokolwiek by tutaj się nie stało, raczej tragedii nie będzie, no chyba że zagra jakieś mega mocne kreatury za te 8 many. No to może być gorzej, ale powiedzmy, że w takich normalnych arenowych klimatach nie powinno być jakiejś tragedii. Flame Strike tutaj jest bardzo... Znaczy, to jest bardzo fajna kontra na Flame Strike'a, bo Flame Strike w tym momencie nie zabija mi żadnej kreatury.
Zwykle wstaję.
No, zagrał takie gównioki. No okej, jasne. Myślę, że sobie skoczymy z tym, tutaj skoczymy sobie z tym. A tu zabijemy tego. No, gdybym miał tego Flame Strike'a, w sumie nie mógłby tego zabić, ale i tak go zabiję.
Pozdrowienia z zagrobu.
Mhm. Ile ja mam? 15 na stole. Plus 5, plus 4. O, to mogę go zabić. Pod warunkiem, że wszystko u mnie przeżyje, ja w to nie wierzę, więc wykluczam możliwość zabicia go.
Gotów, panie.
Yep. Policzmy to jeszcze raz. 12 plus 5 to jest 17, plus 4 to jest 21. Okej, no way. Dobra, powiedzmy, że ten zabije tego. To zabije tego. No i dostawimy dwie kreatury w cieniu. No tutaj się wystawiłem zdecydowanie na Flame Strike'a, ale ja mam 5 kart na ręce, on ma 3 karty na ręce. Jeżeli zagra Flame Strike'a, faktycznie zabije mi cały stół w połączeniu z tym typkiem 2-2 i Hero Powerem, ale wtedy nic nie dogra, ja w następnej turze dogram, więc powinno być i tak cacy. Tutaj nie byłbym zbyt pochopny, że nie miał tego Flame Strike'a, nie ma Flame Strike'a na ręce, bo go jeszcze nie zagrał, bo póki co nie było żadnej takiej tury, żeby miał takiego Flame Strike'a. O, jep. Okej. No myślę, że GG. Czy ma coś jeszcze? Jakiś frostbolcik? Nie, silence. BUM!
No i wygraliśmy kolejną grę na arenie. No wynik taki sobie, no mamy tutaj niby te 4 wygrane, ale też dwie przegrane. 66% wygranych, niewiele. Sobie jeszcze pozwolę sprawdzić jedną rzecz. Kurde, wiecie co, czekam na ważnego maila i nie chcę przyjść. Chamstwo. W każdym razie, no nie ma tragedii. Malfurion kontra Malfurion.
Postępy. Natura powstanie przeciw tobie.
No dobrze, poszukajmy kreatur. Znaczy to za 5 oczywiście wyrzucamy, tego buffa wyrzucamy, bo szukamy kreatur. Żeśmy kurwa znaleźli. Ale trochę tańszych. Buffa można byłoby na tego zostawić, ale danie mu do ataku to i tak ginie, danie mu do życia to jest 2-5, to też bez rewelacji. No, takiej kreatury raczej... No trochę szkoda buffować, może tak. O. Jedną ważną rzecz sobie zrobiłem. Myślę, że teraz będzie to trochę lepiej wyglądać. Flame Juggler.
Runa prowadzi mą drodze.
Nie, pretendentka z Darnassus. No w sumie mnie to cieszy. Byłoby. Nie no, zabiję to. No nie chcę, żeby on miał trzymany w drugiej turze. To może boleć, a ja i tak z tym Worgenem no niewiele mogę zrobić. Znaczy mógłbym oczywiście celować w kreaturę 3-2, czy jakąkolwiek, co ma dwa życia. Ale tak myślę, że tą pretendentkę. Znaczy gdyby zagrał coś innego, gdyby nie to, że to dawało manę, to bym zagrał tego gluta. Ale z racji tego, że no to dawało manę, to wolę, żeby się nie spieszył. Zagramy sobie, nie, zagramy sobie gluta, mamy tego całego druida, czegoś tam, co jest 7-7, jak mamy bestię, więc nie ma się co spieszyć z tym raptorem za 2. Oczywiście też nie będziemy go na siłę trzymali na ręce, to wiadomo sprawa. A to jest w ogóle bestia? Nie, tylko to są jest bestią, okej. Wiadomo jest, że nie będziemy tego druida trzymali, znaczy tego raptora trzymali specjalnie na rękę, ale jeżeli mamy taki wybór w trzeciej turze, no to wolę zagrać sobie tego. No tutaj zagramy sobie tego, bo to Hero Power, no w tym momencie, okej, zbija mu 1 HP, mnie tam o 1 leczy, ale myślę, że akurat w przypadku cienia z Naxa to o wiele lepiej jego zagrać wcześniej niż tego Raptora z Raptora. Okej, super. Zagrał se Yeti.
Ale on będzie miał 1 HP, to za łatwo zginie. No dogramy sobie tego. Yeti go nie zabija. A może się wytradują. O! Kurczę, wiecie, to nie mogę sobie znaleźć jakiejś pozycji.
Mnie tam jedno.
Nie mogę sobie znaleźć jakiejś sensownej pozycji. Tu mnie łamie w krzyżu, tu mnie łamie w plecach, tu mnie łamie w dupie. I normalnie tragedia, masakra i w ogóle hipokryzja. Dlatego muszę zabić. Tym jeszcze sobie posiedzę w cieniu, jak to Yeti zaatakuje w mojego kotomecho dźwiedzia. Przepraszam, mecho koto dźwiedzia. To mój mecho koto dźwiedź będzie miał. Umrze. Mhm. Okej. No mam pomysł, co tu mogę wykombinować. Znaczy zobaczymy jeszcze, co dojdzie. Jormungand doszedł. Okej. Spróbujemy zrobić tak. I tak. Znaczy to nie do końca jest takie super mega fajne zagranie. Bo on może mieć swipe'a. Jak zagra swipe'a, to zabija mi obydwóch. Bo jeszcze Hero Powerem dobije tego 3-5. Ale może tego swipe'a nie być. No te swipe'y. No mimo, że ostatnio spotkałem druida, który miał 4. Nie są takie częste na arenach, więc...
Gdzie mam uderzyć?
O ty draniu. Pierniczkowy. B, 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 B. 1 do ataku. To mi coś daje? No nie bardzo. To mi coś daje. Dobra, no zagram tego. No i niestety ten się tu rozbija. No on zabił już tego Iron Dwarfa i dobił tego, a ten druid dobił moje kodo, ale miał Mark of the Wild, więc tak w miarę sensownie to wyszło.
Kolejna noc na łowach.
Mhm. What to do, my friends? What to do? Myślę, że killi wszystkie kreatury za dwa. No buffów na razie nie ma sensu rozdawać, więc nie będę się z nimi spieszył. No i tutaj się modlimy głównie o to, żeby on nie zagrał teraz karty, która nazywa się Spadające Gwiazdy, czyli wali dwa po stole przeciwnika. Bo jak zagra tak, zagra Hero Power w tego 2-3 miśka i zagra tą Panterą w tego 5-5, to stracę cały stół. A co prawda on nie wystawi, ale problem jest taki, że ja na ręce nic nie mam. Au. To niestety może być skary.
Zobaczmy, jak wygląda situation. My mamy 3 karty, 5 kart i tutaj jest tych kart 23 łącznie, a u niego tych kart jest 23 łącznie. Tylko on chyba ma te part partsy, więc nawet nie ma takiej tragedii. Wiecie co? Pójdę pod tempo. Pierdzielę mu to do deku. Niech się wali. Tutaj sobie zrobimy taką inwestycję. Dlaczego tak? Nie będziemy ładowali wszystkiego w jedną kreaturę, chociażby z powodu tej gównianej karty. Tej gównianej karty, albo jakiś tam tego za jeden jeszcze kreaturę. Nie ma sensu ogólnie pakować wszystkich buffów w jedną kreaturę, bo on ma na przykład, może zagrać Silence'a, może zagrać jakieś wróć na rękę, może zagrać jakieś mrożenie, może zagrać jakieś zabij kreaturę. Lepiej te buffy rozdzielić i stworzyć sobie trochę mniejsze kreatury, no chociaż w tym wypadku akurat by się to tak trochę nie zgadzało, ale to taki mały szczegół. Chociaż nie, to tak to by ten po prostu go zabił, a tak to zabijam go we dwoje. Whatever. Dobra, najpierw dobiorę. Viperino. No myślę, że tutaj to będzie moim zagraniem. Chyba że mogę go zabić jakoś. Nie chce mi się liczyć, ale nie wydaje mi się. Nawet jakbym jego klepnął za 4 i kreaturą, to on by miał jeden mniej. Nie, to nie wchodzi w grę raczej. Zamordowanie go w tamtej turze. Tej już prędzej, bo mamy na stole 13, on ma 12. Ale jak użyję Hero Power, to go zabijam. Let's see what we got here. Okej. 12, 13, 4 i Hero Power.
Są otwarte.
Okej. I kill you. No i zagramy agresywnie. Nigdy, znaczy <laughs> nigdy to trochę przesadzone, ale zazwyczaj moje agresywne granie kończy się na kliknięciu surrender. Więc chociażby wuj na wuju stanął, a gołębie zaczęły śpiewać k, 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 a gołębie zaczęły śpiewać hymn mariacki. Jest hymn mariacki? A gołębie zaczęły śpiewać piosenkę Eminema. To nie zdziwię się, jak to przegram. Okej, wygrywam póki co. No to G, mój friend. U, patrzcie. Jaki skillzor. Nie chuja. Trochę tu gorąco. 8 na twarz, ale się 6 na jego. Dobrze, moi drodzy, mamy więc wynik Let me see. 5-2, czyli prawdopodobnie w następnym odcinku zakończymy. A następny odcinek będzie już jutro, czyli w niedzielę, a my się widzimy w kolejnych filmach. A więc na razie do zobaczenia, hs, pa, yo, see ya, pau!